Popatrz teraz z góry, jak ruszają wszystkie fury. Hołek, Kuli, Kuchar, a za nimi kurzu chmury. To nie pałac kultury, to są szutry, to jest Warmia i Mazury. Tylko tutaj rajd za sobą właśnie taki klimat niesie. Nie ma to jak w gardle kurz, to ściganie się po lesie albo prolog na stadionie. Miasto Olsztyn rajdowcami naznaczone. Czy pamiętasz, to Bublewicz, wielki ukłon w jego stronę.
5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2,
Start.
Start.
Skóra Lewandowski, zobacz Chrobak lub Turkowski. Jedzie też Szarama albo Maksiu Kilanowski. Wśród tych wszystkich panów jest tu również też kobieta. Trzymaj się, Karina, dziś na pewno będzie meta. Czy już oglądanie tak naprawdę tobie zbrzydło? Czekaj, stój, weź popatrz, za zakrętu jedzie mydło. 90 ostry, krótki lewy, tak na plus. Tak Stefcio Karnawal swoją furę dzisiaj wiózł. Za nim Adaś Kopcych, no i jeszcze Radek Typa. Jest Maciek Smoleński, nie ma dzisiaj faworyta. To jest miasto Olsztyn, to rajdowców jest elita. Przyjedź, poczuj, sprawdź, miasto Olsztyn wszystkich wita.
5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2,
Start.
Start.
5, 4, 3.
5, 4,